Naszym gościem jest dzisiaj Daniel Janiak, burmistrz Sochaczewa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich telewidzów Radia Sochaczew.
I portalu Tu Sochaczew, jak najbardziej. Natomiast dziś mamy szczególną okazję do rozmowy, bo mija dokładnie pół roku, od kiedy pan został burmistrzem naszego miasta. To była bardzo duża zmiana, bo ta dotyczyła przede wszystkim długiego okresu sprawowania władzy przez poprzedniego burmistrza. No właśnie, jak został pan przyjęty w ratuszu?
Zgadza się, to już 6 miesięcy, od kiedy mamy możliwość służyć mieszkańcom Sochaczewa. Zostałem przyjęty bardzo dobrze. Nie ukrywam, że znałem wcześniej pracowników, ponieważ pracowałem w urzędzie, więc atmosfera w mojej ocenie jest bardzo dobra, zostałem przyjęty bardzo pozytywnie, a to też nie ukrywam, że pomogło mi od razu rozpocząć działania.
Nie było paniki, że będzie pan na przykład zwalniał ludzi? Często się tak mówi i tego oczekuje po zmianie władzy.
Podobno krążyła taka plotka, nawet miało być to 60 osób, nie zwolniłem nikogo. Po prostu każdy dostał carte blanche, czystą kartę, współpracujemy, jeżeli te relacje się nam świetnie układają, więc po co zmieniać? Jeżeli ktoś sam zadecyduje, że postanowi otworzyć nowy rozdział, etap swojego życia, to wtedy po prostu usiądziemy do rozmów. Nikt nie został zwolniony.
Zaczął pan swoją pracę bardzo mocno od razu, nie dał pan sobie czasu na rozpędzenie i rozeznanie i można powiedzieć, że właściwie od pierwszego dnia też postanowił pan spełniać kolejno swoje wyborcze obietnice. Chyba pierwszą było otwarcie urzędu dla wszystkich mieszkańców.
Tak, no nie chcę zawieść mieszkańców Sochaczewa. Oni mi dali olbrzymi kredyt zaufania. Pracuję dla nich każdego dnia. Ja mówię, że to jest służba mieszkańcom Sochaczewa. Tak, 3 tygodnie potrzebowałem, żeby otworzyć urząd. Mieszkańcy bardzo tego chcieli. Mieli takie oczekiwania. Spotykali się z wieloma problemami, tylko załatwiając sprawy na parterze. Więc 3 tygodnie potrzebowaliśmy, żeby szybko zorganizować, przeorganizować urząd tak, żeby był otwarty dla wszystkich mieszkańców Sochaczewa i osób, które potrzebują załatwić sprawy urzędowe.
Kolejna obietnica, WSC Festiwal. Było bardzo mało czasu, żeby zorganizować to wydarzenie, a się udało.
Tak, jeszcze mniej było zamknięcie ulicy Traugutta, ale też stanęliśmy na wysokości zadania. Dni Sochaczewa już przypominają takie, jak były kiedyś. Może jeszcze nie do końca, natomiast będziemy szli w tym kierunku. Natomiast tak, WSC Festiwal, tak jak obiecałem, że młodzi będą mieli swój festiwal, że będą dumni z tego miasta, a to pokazali wszelkiego typu social mediach, że po prostu ten weekend sierpniowy, koniec sierpnia, pokazał, że młodzi mieszkańcy są bardzo dumni z Sochaczewa i z tego, że taki festiwal ma miejsce w mieście, gdzie się urodzili, gdzie się wychowują i gdzie mieszkają.
WSC Festiwal okazał się olbrzymim sukcesem. Ja wiedziałem, że będzie dobrze, ale że aż tak to nawet ja nie sądziłem. Natomiast to cieszy i to też pomoże mi w rozmowach z firmami, bo nie ukrywam, że od samego początku gdzieś tam obejmuję taką strategię, żeby to firmy partycypowały w organizowaniu takich wydarzeń kulturalnych. Pierwsza edycja była ciężka, ponieważ nie miałem zdjęć. Teraz mam zdjęcia z niebywałą frekwencją i już od samego początku, od zakończenia pierwszej edycji rozmawiamy z firmami, które chętnie chcą się włączyć w organizację drugiej edycji. Ta data będzie podobna, to będzie koniec sierpnia 2025 roku. Marzy mi się, i też to mówiłem ze sceny, żeby na bulwarach powstało takie miasteczko namiotowe, żeby też goście, bo było bardzo dużo osób z całej Polski, mogli przyjechać z namiotami i spędzić ten weekend w Sochaczewie.
Czyli żeby rzeczywiście było festiwalowo.
Tak.
Tych obietnic wyborczych jest oczywiście więcej i tych już spełnianych, i tych, które czekają. Co ważne, pan podkreśla, że będzie się szczerze rozliczał.
Tak. To chyba widać, ukazały się już infografiki na łamach gazet, jak i również w internecie. Ja postanowiłem, że nie będę cukrował, nie będę pudrował. Stan obietnic na dzień dzisiejszy przedstawiłem. Moim marzeniem jest spełnić je wszystkie. Ale czy tak będzie, to rozliczą mnie z tego mieszkańcy Sochaczewa. Natomiast będę ich skrupulatnie informował co pół roku, jak wygląda stan moich obietnic.
I stan miasta, bo obiecał pan też przedstawić raport o stanie miasta i tak się też stało. Okazało się, że nie jest tak kolorowy, jak można było sądzić.
Nie jest tak kolorowo. W ogóle można było powiedzieć, że było bardzo szaro. I jest na razie szaro. Natomiast poczyniamy wszystkie kroki, żeby przesuwać środki. Szukamy oszczędności, żeby ten przyszłoroczny budżet, nad którym teraz właśnie pracujemy, był o wiele korzystniejszy nie tylko dla mieszkańców Sochaczewa, ale też dla wszystkich jednostek. Też przedstawiliśmy taką grafikę, że było bardzo duże zapotrzebowanie i tą sytuację zastaną w maju mieszkańcy mogli zobaczyć. No, naszym priorytetem też jest zabezpieczenie działalności bieżącej do końca roku. Jeszcze nie do końca nam się to udało, natomiast cały czas szukamy oszczędności, szukamy wielu sposobów na to, żeby wszystkie jednostki mogły spokojnie spać. No, największym problemem było brak zabezpieczeń wynagrodzeń i pracownicy jednostek z obawami patrzyli, co może spotkać ich jutro. Natomiast, tak jak powiedziałem, moim priorytetem jest zachowanie osób, żeby nikt nie stracił pracy, tym bardziej w tym okresie jesienno-zimowym. I robimy wszystko, żeby tak było. No nie jest kolorowo, natomiast ja mocno wierzę, że swoją strategią, którą od początku obrałem ze swoim zespołem, ze swoimi współpracownikami, zrobimy wszystko, żeby tą sytuację poprawić.
Można mieć takie wrażenie, że po prostu szyty jest ten budżet na bieżąco, na każdej sesji dokładacie do funkcjonowania jednostek. Przecież to nie są tylko pieniądze na wynagrodzenia, ale tych również brakuje.
Tak, tak, to słychać jest na sesjach i tutaj podziękowania dla wszystkich radnych, bez względu na barwy polityczne, Prawa i Sprawiedliwości, łączy nas Sochaczew, Koalicji Obywatelskiej, że rozumieją to i naprawdę wspierają działania burmistrza, żeby zabezpieczyć funkcjonowanie jednostek. I za to bardzo serdecznie Państwu radnym dziękuję. Natomiast chciałem jeszcze podkreślić, że chciałbym, żeby też mieszkańcy mieli na co dzień takie informacje, żeby wiedzieli, jak wygląda kondycja miasta, w którym mieszkają. To oprócz właśnie tych infografik i tego podsumowania, co tydzień w niedzielę można przeczytać takie podsumowanie tygodnia, które sam osobiście przygotowywuję, informuję mieszkańców o ważnych spotkaniach. Wiadomo, nie da się tego wszystkiego pokazać, natomiast staram się wybrać taką jedną ważną informację z każdego dnia z działalności burmistrza i mam nadzieję, że też to mieszkańcy docenią, bo to kolejna forma komunikacji.
Co tydzień można rzeczywiście taką informację przeczytać. Zmieńmy troszkę temat, może na taki bardziej optymistyczny, a przynajmniej rozbudzający nadzieję. Prowadzi pan cały czas rozmowy z potencjalnymi inwestorami. Szuka pan i pomysłów, i takich ewentualnych partnerów. O jakie branże, o co chodzi?
Na początek takim bardzo ważnym dla mnie było zadaniem odsłonić tereny inwestycyjne. Sochaczew gdzieś uchodził w kuluarach biznesowych za miejsce, które jest mało atrakcyjne, jeżeli chodzi o inwestowanie środków, jak i również, że nie ma takich miejsc. Natomiast udało mi się tutaj z naczelnikami znaleźć takie miejsca. Może niekoniecznie to są działki miejskie, natomiast to są również działki spółek i grunty prywatne. Jeżeli uda się je połączyć, to są dość ciekawe tereny inwestycyjne. Oczywiście potem negocjowanie, ja mogę być mediatorem, jeżeli chodzi o inwestora i grunty prywatne. Natomiast przy połączeniu są bardzo ciekawe lokalizacje. I od samego początku prezentuję ten Sochaczew. Sochaczew ma bardzo dużo atutów, ja uważam. Ten punkt pikowy już jeden był, ale nadchodzi drugi i ten prime dla Sochaczewa będzie 11 km od centralnego portu komunikacyjnego, 19 km od autostrady A2. To naprawdę daje świetne położenie. Jesteśmy przy dwóch drogach krajowych, 92 i 50 i naprawdę te grunty są w każdej dzielnicy miasta. Planujemy zrobić kampanię informacyjną. Będzie bardzo widoczna, będzie się nazywała Invest in Sochaczew. Do tego będzie pobudowana strona, gdzie każdy potencjalny inwestor będzie mógł wejść i zapoznać się z gruntami, które w Sochaczewie są dedykowane wszystkim inwestycjom przedsiębiorcom. Więc idziemy mocno w to, żeby pokazać, że Sochaczew to dobre miejsce do inwestowania. A ja daję taką też gwarancję, że jako burmistrz, gospodarz wszystkich inwestorów, którzy łaskawie spojrzą na Sochaczew, będę traktował priorytetowo.
No, obiecał pan, że powie o swoich kontaktach z Wietnamczykami.
Tak, to jedna z takich możliwości, bo oprócz polskich inwestorów i polskich firm cały czas staramy się rozmawiać na rynku zagranicznym. Pierwsze takie już dość ważne spotkanie mamy z ambasadorem Wietnamu, jak i również przedstawicielami przedsiębiorców wietnamskich i Stowarzyszeniu Wietnamczyków w Polsce. Ich jest ponad 30 tysięcy i naprawdę nie boją się inwestować w Polsce, mają dobre doświadczenia z drugiej strony Warszawy i tutaj prowadzimy naprawdę dość zaawansowane rozmowy. Oprócz takich biznesowych udało nam się nawiązać stosunki z burmistrzem prowincji Nam Dinh.
która słynie między innymi z importu stali. I też rozmawiamy, może się uda, wiadomo, że to nie jedno spotkanie, ale kilka. Uda się, że Sochaczew pozyska nowe miasto partnerskie. Stawiam mocno na takie kontakty, jeżeli chodzi o rozwój i stosunki partnerskie. Oprócz tego rozmawiamy z włodarzami Reykjaviku. 11 listopada odwiedzi Sochaczew ambasador Argentyny. Oprócz takich biznesowych relacji, na których mi bardzo zależy, chciałbym, żeby sochaczewska młodzież miała możliwość takiej wymiany z miastem partnerskim, żeby mogli odwiedzać takie miasta partnerskie, bo te doświadczenia zostaną im na całe życie.
Dokładnie tak. Będziemy już kończyć. Na zakończenie jeszcze o składanych wnioskach, bo składa pan takie wnioski, szukając nowych dofinansowań i 3 w ostatnim czasie zostały złożone.
Jak najbardziej tak. Jestem w kontakcie z panami posłami, z Maciejem Małeckim, z panem Adamem Orlińskim, z radnymi Sejmiku Wojewódzkiego Mazowsza, Michałem Orlińskim. Tak, są trzy takie, można powiedzieć, wszystkie inwestycje są ważne, ale tam, gdzie możemy znaleźć i gdzie ten wkład własny nie jest zbytnio wysoki, bo to też bardzo ważne, złożyliśmy tak. Pierwszy to remont ulicy Kolejowej, długo wyczekiwanej. To kwota 2 700 000, tam jest dofinansowanie blisko 80%. Kolejny wniosek to 4 autobusy elektryczne, ponieważ ten tabor mamy dość ubogi. Pani dyrektor robi co może, natomiast w przypadku awarii autobusów często autobus może nie wyjechać na linię, więc tu muszą być autobusy rezerwowe. 4, 2 mini i 2 midi. To wniosek za 8,5 miliona, dofinansowanie 5,9. I ostatni to termomodernizacja. Dwa bloki przy Alei 600-lecia, jak i również hotelowiec przy Alei Grunwaldzkiej. To też oczywiście obniży koszty energii. A oprócz tego też cieszę się, że ostatnio udało się porozumieć z właścicielami Stawku Sobolewskiego. I to też taka bardzo dobra informacja, ponieważ to jest zbiornik retencyjny, ale to też może być bardzo fajne miejsce na mapie Sochaczewa, jeżeli udałoby nam się sfinalizować w przyszłości projekt Kolej na rower.
Oj tak, zbiornik ten ma być zakupiony przez miasto i to ma rozwiązać sporo problemów.
Tak, tak. Tak, ja jeszcze powiem tylko, że mocno wierzę w to, że taka turystyka pieszo-rowerowa bardzo może być ciekawą ofertą Sochaczewa dla mieszkających w Warszawie i pod Warszawą i taka ścieżka, która poprowadzi nas do Puszczy Kampinoskiej, może być naprawdę na Mazowszu bardzo znana.
Bo to jest chyba na etapie projektowania.
Tak, mamy już projekt, ogłosiliśmy drugi raz, udało nam się też tutaj zaoszczędzić, natomiast no, potem będziemy składali wnioski, będziemy szukali środków z KPO.
Dziękuję pięknie za tę rozmowę. Przypomnę tylko, naszym gościem był burmistrz Sochaczewa Daniel Janiak, już od pół roku burmistrz Sochaczewa.
Tak. Ja bardzo dziękuję i chciałem podziękować wszystkim mieszkańcom za każde dobre słowo. Jak widzimy się na ulicy, na ważnych wydarzeniach, jak i również w urzędzie. Każde takie słowo motywuje mnie do dalszego działania i bardzo dziękuję, że mogę z Państwem być każdego dnia. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.